Cześć, witam serdecznie na moim kanale i zapraszam na pierwszy taki film na moim kanale. To znaczy otwieram nową playlistę u siebie, gdzie będę pokazywał krótkie filmy pokazowe z gier retro, a gry z jakimiś grami po prostu rzadszymi, o których ja na przykład nie słyszałem, może wy także nie słyszeliście. I pierwszą taką grą jest Lobo. Lobo jest to gra bijatyka na wzór Mortal Kombat. Szczerze mówiąc, ja o tej grze nigdy wcześniej nie słyszałem, zupełnie przypadkiem znalazłem ją sobie na jednej stronie, postanowiłem ściągnąć, no i po prostu zaprezentować Wam Lobo. Któż nie zna Lobo, czyli międzygalaktycznego łowcę, który wykonuje różne zadania, przyjmuje różne zlecenia, oczywiście za pieniądze. Powiem krótko, Lobo można lubić lub nie lubić. Także tyle, jeśli chodzi o tą postać. A jak to się będzie prezentowało, no to za chwilkę sobie zobaczymy. Mamy kilka wyborów, kilka opcji wyboru, czyli solo, pojedynczą, VS, czyli możemy z kolegą sobie przykładowo pograć, praktyk, czyli możemy sobie poćwiczyć, options wiadomo. Spójrzmy, jak to wygląda, poziom trudności, twórcy, muzyka i tak dalej. Nic tu konkretnego nie ma, dobra. Może sobie zobaczymy praktyk. No i słuchajcie, ja sobie tutaj przed nagraniem troszeczkę już patrzyłem. Mamy tutaj niewiele postaci, ale są to postacie z różnych kart komiksowych. Na przykład Lo, czyli ta postać, która występowała w komiksie, gdzie Lobo został zabity przez tą postać i trafił Lobo do nieba, prawda? Czyli także będziemy tą postacią mogli zagrać. Zresztą komiks na moim kanale, ja go tam prezentuję, możecie sobie zajrzeć i obejrzeć. Nitro. Tej postaci nie znam, powiem szczerze. Lobo wiadomo. No i mamy tutaj świętego Mikołaja także. No świętego <laughs> Mikołaja chyba każdy zna. Lobo paramilitarne święta, o ile się nie mylę, gdzie był tam pojedynek między Lobo właśnie a tym świętym Mikołajem, dość brutalny. O Doksie nie słyszałem. No i tej postaci chyba, tą postać chyba kojarzę. Okej, dobra. Weźmy sobie na przykład, dobrze, weźmy sobie najpierw tytułowego Lobo na przykład z Lu. No i mamy kilka opcji, kilka aren. Forest, Docking Bay, Sewer, Laboratorium. Okej, dobra, może weźmiemy Dealer.
Dobra, słuchajcie, i tak ja pokrótce kilka postaci chcę wam pokazać, jak to wygląda mniej więcej, tak to się prezentuje. Powiem wam, że całkiem ładnie to wygląda, mimo upływu lat. Na pewno postacie mają jakieś także super ciosy. Ja niestety nie znam ich, także chcę wam po prostu mniej więcej pokazać, jak to się w praktyce wygląda. Pewnie jakieś różne kombinacje klawiszy trzeba wykonać, żeby wykonać jakieś różne mocniejsze uderzenia. Typowa młócka, jak to się mówi. Ale naprawdę powiem wam, że postacie są wiernie odwzorowane i fajnie to wygląda. Musiałbym tu dłużej posiedzieć, żeby po prostu poćwiczyć te różne kombinacje ciosów. Ale ja chciałem właśnie w tym filmie pokazać wam, jak ta gierka wygląda. Możecie mi oczywiście napisać, czy o niej słyszeliście. Dobrze, słuchajcie, i teraz tak, ja sobie patrzyłem także przed nagraniem, że ja z tej opcji nie mogę tutaj wyjść, żebym wrócił do ekranu tytułowego, więc pozostaje mi nic innego, jak muszę zresetować grę i jeszcze raz wrócić. Ale to trwa naprawdę szybko, także nie będzie z tym problemu. I teraz weźmiemy sobie na przykład jeszcze inną postać. Może zagrajmy sobie Świętym Mikołajem, powiedzmy z tą kobietą, i weźmiemy sobie inną kanały, na przykład miejscówkę. Dobra, Święty Mikołaj, czyli doskonale znamy go z komiksów, o ile ktoś się orientuje. I na pewno też ma jakieś święte, tej Boże, na pewno też ma jakieś super ciosy. Dwa noże ma. No i tutaj coś mi się udało wykonać przez chwilkę. O, widzicie, jakąś kombinację zrobiłem. W sumie nawet sam nie wiem jak. Okej. No ciężko mi cokolwiek tutaj zrobić, bo mówię, nie znam jakichś układów klawiszy. Dobrze. Teraz sobie weźmiemy kolejną postać. A na końcu zobaczymy sobie, jak fabularnie to wygląda, czyli solo. Będziemy pewnie walczyli po kolei z każdymi postaciami. Może weźmy sobie jeszcze tego Lolo, zobaczymy. I przykładowo z tym Doxem sobie zawalczymy. Dobra, no potężna postać widać. W jednej ręce ma ogromną giwerę. No, podejrzewam, że na pewno można jakoś z niej strzelać.
Próbuję coś zrobić, ale ciężko jest. Na górze mamy dwa paski energii. Jestem ciekawy, czy na przykład jeden pasek nie jest potrzebny nam do naładowania, żebyśmy po prostu wykonali jakieś super uderzenie. Dobrze, to by było na tyle. I teraz weźmiemy sobie jeszcze opcję solo. Dobra, zobaczymy. No i także tutaj, jeżeli chodzi o... bo to taki tryb niefabularny jest, będziemy walczyć z wszystkimi postaciami. No i tutaj po prawej stronie widzicie, mamy wzrost, wagę, gdzie ostatnio było widziana i nagroda, czyli tak samo nazwa nam tutaj wskazuje, Lobo poluje na te postacie wszystkie, z którymi będziemy walczyć. No i spójrzcie, tutaj na swoim międzygalaktycznym, można powiedzieć, motocyklu właśnie jedzie. 10 tysięcy tam było kredytów za załatwienie. No i mamy scenerię zimową, patrzcie, fajnie to wygląda. Spróbuję ją pokonać, nie wiem, czy mi się to uda. W trybie fabularnym na pewno gramy tylko Lobo. Tam nie mogłem sobie wybrać innej postaci. Uda mi się, czy nie uda mi się. No i chyba zginąłem, tak. Pierwszą rundę przegrałem. No i tak jak widzicie, tam są dwa paski energii. Jestem ciekaw właśnie, mi się wydaje, że to może być do jakichś super ciosów, jakichś super uderzeń. Teraz mi się udało, chyba ją pokonałem. No ale kurczę blade, mamy dogrywkę, znaczy jest 1 do 1. No i oberwałem, już chyba przegrałem. Nie, teraz jest ostatnia walka. O, jakiś mi przerzut zrobiła, skurkowana. Powiem wam, że ja nie wiem, czy na jakimś trudnym poziomie nie gram. Oj, ten pasek czerwony na górze mi strasznie szybko zmija. No i przegrałem. Dobrze, słuchajcie. Na tym zakończę, gdyż wiadomo, w takie gry możemy grać i grać dość długo. Napiszcie mi w komentarzu, czy wy słyszeliście o tej grze, czy nie. Ja raz na jakiś czas będę chciał właśnie zrobić jakąś prezentację z takich może mniej znanych tytułów, no przynajmniej mi, ja o nich nie słyszałem.
Jestem ciekaw, czy wy o tej grze słyszeliście, no i czy byście chcieli w ogóle takie materiały właśnie pokazowe. Oczywiście będę także przechodził jakieś gry, no ale bijatyki, no wiadomo, raczej nie będę przechodził takich gier jak to bijatyki. Także napiszcie mi, co wy o tym sądzicie, czy byście chcieli, jeszcze raz się powtórzę, takie materiały raz na jakiś czas, bo mnie też to bardzo ciekawi. Także to by było na tyle w tym krótkim filmiku pokazowym. Do zobaczenia przy następnych jakichś moich materiałach. Cześć!